Słyszałem parę słów, znałem parę imion. Muszę stracić słuch na to, czym oni żyją. Te laski nie mają nic do zarzucenia, prócz sieci fajnie. Uwielbiam to uczucie, mała, kiedy siedzisz na mnie. Nie jestem z tych, co na Insta ciągle śledzi pannę. Wysyłasz mi te foty, niunia, kiedy leżysz w wannie jej. Czuję się nieidealny, taki jestem. Czas na zmianę, a nie kurwa jakąś retrospekcję. Wstań z ławki, bo zrobię z ciebie durnia osiedle. Znam takich, co z bliskich zaczęli turlać beczkę. Nie mogę spać, ona działa jak tabletki. Kiedy ciebie nie ma, to odpalam Netflix. Nie mogę spać, ona działa jak tabletki. Rzucałem mięsem, dlatego zlatują się te sępy. Twoje morze jest płytkie jak ich teksty. Ty obcinasz grzywkę, a ja twoje piersi. Nie porównuj mnie nigdy do reszty. Ubieram cię w teksty, one niech się włożą Fendi, yeah.
A ja z tobą dzisiaj będę oglądał ten Netflix. Blunt, Ballantine's, Pixie i księżyc. To ciemna noc, wilki polują. Chwyć mnie za rękę, niech to poczują. Oczy niebieskie, więc jesteśmy górą. Ja jestem jak alfa, oni to zrozumią, bo z tobą mam siłę, to są jakieś czary. To nie koniec świata, więc zostań z nami. Ja z tobą dzisiaj będę oglądał ten Netflix. Blunt, Ballantine's, Pixie i księżyc. To ciemna noc, wilki polują. Chwyć mnie za rękę, niech to poczują. Oczy niebieskie, więc jesteśmy górą. Ja jestem jak alfa, oni to zrozumią, bo z tobą mam siłę, to są jakieś czary. To nie koniec świata, więc zostań zamilcz.
Co mi powiesz, mała? Niech ten świat się pali, a ja stworzę pałac, w którym zamieszkamy. Bijmy głupoty gdzieś w środku nocy, siódme niebo i poty, potem tylko odczujesz dreszcz. Co mi powiesz, mała? Niech ten świat się pali, a ja stworzę pałac, w którym zamieszkamy zwariowani. I nie dla mnie są te tanie sceny, może mi brakować ciebie, ale kurwa nigdy weny. Parę pierdolonych blizn, zszytych emocją, mentalna nić. Dniem i nocą odpalę film, a tak szczerze to po co tych parę chwil? Nie złapię pierdolone GoPro, czuję się jak palacz i to twoja wina. Znowu nie pozwalasz, więc znowu nie zasypiam. Leję ciebie w tyłek, a nie leję wody. Ty jesteś jak ten wzrok, no bo kurwa znów się gubisz, jej. Mam dla ciebie dziwny recital, mam dla ciebie dziwny recital. Teraz gra muzyka, później ją zagłusz, no i wisisz mi na szyi lepiej niż pieprzony łańcuch, yeah.
A ja z tobą dzisiaj będę oglądał ten Netflix. Blunt, Ballantine's, Pixie i księżyc. To ciemna noc, wilki polują. Chwyć mnie za rękę, niech to poczują. Oczy niebieskie, więc jesteśmy górą. Ja jestem jak alfa, oni to zrozumią, bo z tobą mam siłę, to są jakieś czary. To nie koniec świata, więc zostań z nami. Ja z tobą dzisiaj będę oglądał ten Netflix. Blunt, Ballantine's, Pixie i księżyc. To ciemna noc, wilki polują. Chwyć mnie za rękę, niech to poczują. Oczy niebieskie, więc jesteśmy górą. Ja jestem jak alfa, oni to zrozumią, bo z tobą mam siłę, to są jakieś czary. To nie koniec świata, więc zostań zamilcz.
Negra, Negra, Beats, Beats.